Przez wiele miesięcy pracowaliśmy razem z Polskim Stronnictwem Ludowym i Platformą Obywatelską nad nową ustawą medialną. To były miesiące ciężkiej pracy. Pracy niepozbawionej emocji. To dobry kompromis. Cofnęliśmy się my jako S L D, cofnęła się Platforma, aby uzdrowić media publiczne. Zdziwiły mnie decyzje senatorów Platformy Obywatelskiej z ostatnich dni, które wywracały ustawę do góry nogami, które niszczyły media publiczne. Przecież o co nam chodzi? O co chodzi Sojuszowi Lewicy Demokratycznej? Chodzi o to, aby były bezpłatne, darmowe kanały telewizyjne, gdzie będzie dobra rozrywka, znakomita kultura, świetna edukacja, ale również dobry kanał informacyjny. O to walczyliśmy, aby każdy, kto nie ma pieniędzy na dekoder Polsatu, T V N-u czy różnych innych stacji, ale oczywiście płatnych, miał dobrą telewizję, dobre radio w swoim domu, żeby to było ogólnie dostępne. Wierzę głęboko, że dzisiejsze rozmowy z przewodniczącym Chlebowskim przynoszą dla nas efekt wspaniały, to znaczy podtrzymanie naszej koalicji, dogadanie się. Jutro głosowanie. Wierzę głęboko, że Platforma Obywatelska nie zmieni zdania, nie oszuka, nie wycofa się i poprze dobry moim zdaniem projekt ustawy medialnej.